Bracia, w dwa tysiące siedemnastym roku Pan w proroctwie powiedział, że będzie chronił życie kogoś z moich bliskich, że zrobi to ze względu na miłość dla mnie. I tak się stało, minęły lata. Okazało się, że moja żona zaszła w ciążę, niemniej jednak nie wiedzieliśmy o tym. Żyliśmy normalnie, aż do momentu, kiedy ona zaczęła krwawić. Poszliśmy do lekarza i nam powiedziano, że ona była w ciąży, ale że straciła to dziecko. Dali nam kolejną datę, żeby przyszła na ponowne sprawdzenie i tak się stało. Kiedy przyszła, lekarz powiedział: nie, jesteś dalej w ciąży. Dziecko tam jest, ja czuję serce, widzę serce dziecka. I po trzech miesiącach znowu przyszliśmy do lekarza. Powiedziano nam, no tak, dziecko może narodzić się z problemami, z deformacjami i z wieloma różnymi możliwymi chorobami, ponieważ na przykład pępowina nie jest wykształcona poprawnie. I gdybyście na przykład chcieli dokonać teraz aborcji, to jest ten moment. Dla nas to było momentem wzmocnienia w wierze, ponieważ wiedzieliśmy, że to proroctwo się wypełnia. I dziecko nasze, córka, narodziła się, ma trzy latka, tutaj jest. I w szkole nauczyciele mówią, że jest bardzo mądra, inteligentna, ma dobre stopnie, szybko się uczy. I wszystko to świadczy na chwałę Pana.